W ciągu dnia w całym kraju dużo słońca i ciepło, najcieplej na zachodzie i południowym zachodzie do dwudziestu pięciu stopni. W centrum około dwudziestu trzech do dwudziestu czterech, a najchłodniej dwadzieścia stopni na wybrzeżu. Wiatr słaby i umiarkowany zmienny, ciśnienie w południe w Warszawie wyniesie tysiąc dwa hektopaskale i będzie rosło.
Program Pierwszy Polskiego Radia Warszawa, jest dziewiąta.
Tu Polskie Radio. Słuchacie audycji Lato z Radiem.
Говорит Польское радио. Вы слушаете передачу «Лето с радиоприемником».
Hovoří Polský rozhlas. Posloucháte pořad Léto s rozhlasem.
Hier ist der polnische Rundfunk. Sie hören unsere Sendung Der Sommer mit dem Radio.
La radiodiffusion polonaise vous présente L'été avec la radio.
This is the Polish Radio. You are listening to our program Summer with the Radio.
Znów przyjdzie maj, mm, a z majem łzy i czekać mam na lepsze dni. Znów przyjdzie mi nosić przykrótkie sny. Do lata, do lata, do lata piechotą będę szła. Aha, jej, jej. Uhu, znów kupisz mi uhu, coś na imieniny. Mm, ja to wiem i czuję, że znów przyjdzie mi nosić przykrótkie sny. Do lata, do lata, do lata piechotą będę szła. Aha, Przy krótkie sny nie w porę, zbyt lekko się ubiorę. Noc długa, świt w żonach i wiosna spóźniona. I twoje słowa zimne, że nie ma drogi innej. Do lata, do lata, do lata, tak dłuży się czas.
Gdybyś tylko chciał, to byłoby. Uhu, to lato już i słońce i mm, szaleństwo burz.
Lecz dajesz mi tylko trzy krótkie sny. Do lata, do lata, do lata piechotą będę szła. Aha, yeah.